Siemano, witajcie, z tej strony Adam i to was na odcinku zaś na moim kanale i widzowie, robię z wami spotkanie, tak jest. Zrobię imprezę wielkanocną, no i, no i właśnie mówiłem, że, mógł, że może zrobię jakieś spotkanie z widzami i zrobię na Brookhaven. Wchodzicie se w Brookhaven, potem schodzicie se na dół i macie tam chyba tam Game Passy jakieś. E, Wchodzicie właśnie w ten utwórz prywatny serwer, czy jakoś tak, i macie utwórz prywatny serwer za sto Robux, ale, ale nie, tego nie klikacie, tylko idziecie na dół i tam macie serwery. No i wchodzicie w serwer, gdzie widzicie, gdzie widzicie takiego czerwonego folutka z takimi okularami i z tym. Więc zapamiętajcie so- sobie. No i właśnie to spotkanie się odbędzie y, w, w piątek o godzinie osiemnastej dwadzieścia. Czyli dosłownie za cztery dni, bo ja tu nagrywam w lany poniedziałek. No i no właśnie. <laughs> No. No i godzina osiemnasta dwadzieścia w ten piątek, bo ja to nagrywam w lany poniedziałek, więc do zobaczenia. Widzimy się na imprezie wielkanocnej.